Witaj w świecie baśni. Wybierz się w podróż po tym fascynującym, pełnym przygód świecie. Wiele razy będziesz musiał sam decydować, którą pójść drogą lub jak poradzić sobie z przeciwnościami losu. Rozwiązując zadania, nauczysz się wielu ciekawych rzeczy. Jeśli dojdziesz do końca gry, będziesz mógł w każdej chwili zacząć zabawę od początku, wybierając inną drogę. Możliwości wyboru drogi jest wiele, a za każdą z nich kryją się nowe przygody.
To ja, król. Mam wszystko. Wspaniały pałac, wiernych poddanych, piękną i kochającą żonę. Jest jednak coś, co mnie niepokoi. Muszę się dowiedzieć, co to jest.
Masz dwie możliwości.
Co powinienem zrobić? Porozmawiać z małżonką królową? Porozmawiać z matką, która mieszka w pałacu?
Udałeś się do swojej matki. Doskonale.
Droga matko, jestem nieszczęśliwy i nie wiem dlaczego. Co powinienem zrobić?
Drogi synu, masz dwie możliwości. Porozmawiać o tym z nadwornym lekarzem, udać się w świat, aby znaleźć odpowiedź.
Zdecydowałeś udać się w świat. Doskonale.
Pierwszy raz jestem poza pałacem. Jestem bardzo podekscytowany.
Musisz się zdecydować.
Czy powinienem zabrać ze sobą dworzan i strażników, aby mnie chronili? Czy powinienem udać się samotnie, przebrany za zwykłego człowieka?
Przed podróżą zdecydowałeś się ubrać w królewskie szaty i zabrać służbę oraz doradców. To zła decyzja. Aby oczyścić swój umysł, potrzebujesz odrobinę wysiłku fizycznego. Spróbuj podnoszenia ciężarów. Wybierz odpowiednie ciężary, które będziesz mógł podnieść. Zmęczyłeś się i usiadłeś ubrany w strój sportowy przed bramą pałacu, aby odpocząć.
Hej ty, może tak pomógłbyś starej kobiecie przenieść ten wór na plecach.
Muszę pomóc staruszce. Każę służbie pomóc staruszce i dać dużo prezentów.
Słuszna decyzja. Zdecydowałeś się sam pomóc staruszce. Opuszczasz pałac i wraz ze staruszką wyruszasz w drogę. Po długim marszu dotarłeś nad brzeg rzeki.
Jestem spragniona. Przynieś mi wody z rzeki.
Jaka źle wychowana kobieta. Nawet nie powiedziała dziękuję. Idę stąd. Biedna staruszka. Muszę jej pomóc. Przyniosę jej wody.
Biedna staruszka, muszę jej pomóc. Przyniosę jej wody.
Pomimo tego, że byłeś zmęczony, przyniosłeś staruszce wody. Bardzo dobrze. Razem ze staruszką idziecie dalej lasem. Naraz natrafiacie na leżącego w trawie człowieka.
Zapytam, czemu leży na ziemi? Dziwne. W ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Idziemy dalej. Co robisz? Czemu leżysz bez ruchu na ziemi?
Zapytałeś go, co robi. Brawo! Powinieneś sprawdzać wszystko po drodze.
Słucham ziemi tak, aby mógł usłyszeć wszystko, co dzieje się na świecie. Proszę, spróbuj się dowiedzieć, co dzieje się w pałacu króla. Król wybrał się w podróż po świecie w poszukiwaniu szczęścia. Jego piękna żona, królowa, bardzo się o niego niepokoi i płacze. Czy powinienem wraz z człowiekiem i staruszką natychmiast wrócić do pałacu? Czy powinienem wziąć ze sobą człowieka oraz staruszkę i pójść dalej?
Zdecydowałeś się iść dalej. Trzeba było wrócić do pałacu, do kochającej żony, która jest bardzo smutna i cały czas płacze. Trzeba było się nią zająć.
Ty i człowiek, który słucha, musicie zanieść ten worek do pobliskiego ogrodu kwiatowego. Tylko tak możecie pozbyć się worka.
Mądra staruszka wiedziała, że powinieneś wrócić do domu żony. Naumyślnie doprowadziła cię do ogrodu z kwiatami, abyś mógł odpokutować za swój zły wybór. Aby pozbyć się worka, musisz odwiedzić ogród z kwiatami. Oto